Do piątku 22 marca rodzice dzieci sześcioletnich muszą zdecydować, czy posłać je do szkoły, czy zrobić to dopiero za rok. To decyzją ministerstwa ostatni rok, kiedy mają taki wybór. W przyszłym roku wszystkie sześciolatki rozpoczną naukę w szkołach obowiązkowo. W ubiegłym roku w gminie Police do klas pierwszych poszło około 20% wszystkich sześciolatków, w sumie 70 dzieci.
W tym roku myślimy, że pójdzie więcej, szczególnie biorąc pod uwagę to, że zgodnie z obowiązującym prawem za rok do szkoły pójdą wszystkie 6-7-letnie. No a więc istnieje ryzyko, że będzie duży tłok i jak ktoś tego tłoku chce ominąć, ten tłok chce minąć w szkołach, to w jego interesie jest to, żeby dziecko wysłać w tym roku.
Do tej klasy w filii szkoły podstawowej nr 8 3 lata temu trafiło 5 dzieci sześcioletnich. Minęło więc sporo czasu, aby stwierdzić, czy młodsze dzieci rzeczywiście sobie poradziły.
Muszę powiedzieć dzisiaj po tych 3 latach, że poradziły sobie doskonale. Żadnych obaw. Program jest tak dostosowany, że dzieci sześcioletnie doskonale sobie z nim radzą. Moje sześciolatki, a mam ich 5 w klasie, wygrywają konkursy. Są pierwsze w różnorodnych zadaniach. Radzą sobie, powiem, doskonale.
Doskonałym przykładem na to, że bycie młodszym w klasie nie przeszkadza w osiąganiu sukcesów, jest uczennica trzeciej klasy, Aleksandra Kłos. W drugiej edycji konkursu Ministerstwa Edukacji Narodowej jako jedyna z Polic zdobyła wyróżnienie w kategorii szkół podstawowych Mam 6 lat.
Zrobiłam lalkę z książką i w tej książce zachęcam dzieci sześcioletnie, żeby poszły do szkoły.
Tym samym Ola stała się bohaterką w swojej klasie i całej szkole. Ministerstwo nagrodziło ją zabawkami i książkami. Obecnie uczennica klasy trzeciej nie spoczywa na laurach. Bierze udział w wielu konkursach, między innymi w ortograficznym Jerzyku i matematycznym Kangurku. Obok Oli w klasie jest jeszcze czwórka dzieci, które naukę rozpoczęły w wieku 6 lat. Wśród nich jest 9-letni dziś Tomasz.
No, jak trafiłem tutaj do filii, to miałem gdzieś chyba 6 i 3 miesiące. No trochę muszę przyznać się bałem, że tam mi trochę źle pójdzie może jakoś, ale muszę przyznać, że jest dobrze i już się nie martwię.
W tej samej klasie uczy się Konrad. Dobrze pamięta swój pierwszy dzień w szkole. Jak twierdzi, na początku trochę się obawiał, jednak strach szybko minął.
No, ja myślę, że mi dobrze idzie, ciekawe zadania są.
A czego najchętniej się uczysz?
Ja matematykę lubię i polski.
Ministerstwo Edukacji zapowiada, że nie zamierza w przyszłym roku wycofać się z obowiązku szkolnego dzieci sześcioletnich. Oznacza to, że we wrześniu 2014 roku w szkolnych ławkach spotkają się dzieci siedmioletnie i obowiązkowo sześcioletnie. W samej szkole podstawowej nr 8 spotka się prawie 500 pierwszoklasistów. W sumie za rok tylko w gminie Police naukę w klasach pierwszych rozpocznie prawie 1000 dzieci.
Pani mając w swojej grupie większość sześciolatków, oto siłą rzeczy pewnie będzie skupiona w głównej mierze na tych młodszych dzieciach, a to siedmioletnie dziecko będzie troszeczkę jakby w sytuacji trudniejszej. I tego trzeba mieć świadomość, no, że takie sytuacje są. A więc w tym roku istnieje ryzyko, że moje dziecko małe będzie ze starszymi, no i może będzie narzekało, że jest mu trudno, ale w roku następnym będzie z młodszymi i może będzie narzekało, przecież ja to miałem wszystko w przedszkolu już, co jest teraz w klasie. No i też może być sytuacja taka niezbyt komfortowa dla niego.
Z roku na rok szkoły są coraz lepiej przygotowane na przyjęcie dzieci sześcioletnich. Rodzice mogą osobiście udać się do placówki, zobaczyć, jak wyglądają sale oraz poznać sposoby prowadzenia zajęć.
Oprócz tych właśnie wszystkich treści dydaktycznych jest dużo zabaw, dużo takich momentów integrujących klasę, dużo momentów, w których dziecko może wypocząć. Jest dużo rysowania, dużo malowania, prac plastycznych, bo właśnie sześciolatek, jak wiemy wszyscy, nie skupia tak długo uwagi jak starsze dziecko.
Ostateczna decyzja, czy posłać dziecko do szkoły w wieku lat 6, należy do rodziców. To oni najlepiej znają możliwości swojej pociechy. Warto także zasięgnąć opinii specjalistów. Ważne, aby decyzja o rozpoczęciu przez dziecko wczesnej edukacji szkolnej była przemyślana i podjęta z myślą o dobru dziecka.